Cześć, witam was serdecznie. Powiem wam, że wśród replik naszych bejów szukałem bardzo długo Nightmare Longinusa, który po prostu jest left spinem. Bo jak wiecie, posiadam Nightmare Longinusa, którego wam prezentowałem i on jest right spinem. Te smoki nawet się obracają w drugą stronę. Wykonanie nie jest jakieś złe i tak dalej, no wszystko jest fajnie, tylko po prostu się kręci w prawą stronę. Ja chciałem mieć Longinusa, który się kręci w lewą stronę i mam nadzieję, że od firmy S3 takiego Longinusa dostanę, bo po prostu nawet na obrazku jest to przedstawione. I tutaj też w specyfikacji, jak go kupowałem, był obrót, że on się kręci w lewą stronę. Także zobaczmy, co tutaj nam prezentuje firma S3. Dobra. A, dostaliśmy badziewną jakąś tam wyrzutnię. A, nie ta strona. Sorry, sorry. Zobaczymy, jak to w ogóle chodzi. O Jezus Maria. Co ich porąbało? Przecież tu się nie da. Nie, to zobaczcie. To jest porażka. Tu za mocno tą śrubę dokręcili. Przecież tu się nie da pracować. To zostanie diametralnie. O! Już mi się... No, popatrzcie. Już mi się łamało. Dobra, ale ja wcale tego nie potrzebuję. Nie no, jest masakra. Nie potrzebuję. To się może kiedyś przyda na części i tylko tyle. Dobra, co my tutaj mamy? Tu mamy najważniejsze teraz. Nasze naklejki? Nie. Najważniejsze jest to. O, popatrzcie. Postarali się. Dali dobry driver do niego. Do stroja. Tutaj, kurczę, już widzę porównanie kolorystyczne. Jest jaśniejszy ten kolor. No dobra, zobaczymy. Tutaj, jak widzicie, już dałem sobie inny driver, aniżeli jaki on tam miał. On miał jakiś tam badziewny. I zaraz zobaczymy, czy on jest left spinem. Tak. Jest left spinem i smoki się fajnie obracają do bursta w drugą stronę. No okej. Nie będę na razie go klejał. Okleję go sobie później. Zobaczymy po prostu dzisiaj, jak on się sprawuje w boju i tak dalej. Porównajmy sobie wagę. 43,55, 41,29. Dobra. To już kolejny plus dla niego za ciężar. Sprawdźmy, jak śmiga.
No nie ma tam jakiegoś super rusha. O, ciekawe, ciekawe. Zobaczymy. Ops, złapałem go i go zburstowałem. Na kliku jest też bardzo słabo, delikatnie. Dobra, zmierzymy go z tym right spinem, który, no tutaj powiem wam, ten klik jakoś coś tam słychać. A tu póki co, no bardzo słabo. O, o dziwo 1-0 dla naszego left spina. Wyrzucam je z dwóch wyrzutni, dlatego że ten left spin niestety nie pod każdą wyrzutnię pasuje. No to jest póki co dla niego duży minus. Ale dostał teraz bęcki. Uff. Teraz ostatnia runda. No i tym razem left spin wygrał, no bo został drugi wyrzucony. Także widzę, że tu jest po prostu kwestia wyrzucenia, ale ten się praktycznie cały zburstował, a ten ani razu się nie ruszył. No to póki co duży plus dla tego Longinusa, right spina. Dobra, teraz czas na pojedynek z gladiatorami, czyli bitwa z Forneusem. Bitwa z Dragonem. No i na koniec bitwa z Valtriekiem.
Kończąc odcinek, dysk niczym szczególnym się nie różni. Naprawdę, no nic rewelacyjnego, myślałem, że będzie troszeczkę lepiej. Za słaby jest ten klik, naprawdę przeraża mnie, że to jest po prostu tak słaby klik. Spodziewałem się czegoś lepszego. No ale mimo wszystko, no mam, kurczę, left spina, Nightmare Longinusa. Mam nadzieję, że w swojej klasie będzie się lepiej spisywał, walcząc z tymi bejami. Ja wam dziękuję za dzisiaj, ja idę go sobie obkleić. Także trzymajcie się, cześć.